Dzień dobry, panie marszałku.
Witam serdecznie, dzień dobry.
W kampanii wyborczej dużo się mówiło o trzystu miliardach złotych unijnych pieniędzy. Po wyborach samorządowcy mówią, że jednak czekają nas chude lata. Podobno te pieniądze pójdą na duże projekty infrastrukturalne, a niewiele trafi do samorządów. To prawda?
Trudno powiedzieć w tej chwili, ja nie sądzę, żeby tak rzeczywiście miało być. Z pewnością udział województw, regionów, samorządów lokalnych będzie zasadniczy. Wręcz odwrotnie, mówi się o tym, że większość, więcej środków powinno pójść właśnie na, na poziom lokalny i regionalny niż do tej pory było. Natomiast co do kwestii, czy samorządy będą w stanie zaabsorbować te środki, to będzie zależeć od ich kondycji finansowej.
Ja pamiętam taką wypowiedź minister Bieńkowskiej, że może nawet siedemdziesiąt pięć procent tych unijnych pieniędzy trafi na dół do regionów.
Nie o tyle to nie, ja przypominam sobie i panu redaktorowi też, że jak była dyskusja nad strategią rozwoju regionalnego, pierwsze założenia i pobyt pani minister Bieńkowskiej, to jest już prawie dwa lata temu, u nas w listopadzie właśnie dwa tysiące dziewiątego roku, to się mówiło o poziomie trzydzieści pięć do czterdziestu procent. Do tej pory mieliśmy dwadzieścia pięć procent środków.
Czyli tak duża różnica. A na ile realnie może liczyć Opolszczyzna? Mieliśmy w, w tamtym okresie czterysta dwadzieścia siedem milionów euro.
czterysta dwadzieścia siedem milionów euro. Ja myślę, że gdyby się to miało sprawdzić, że będzie więcej środków, około osiemdziesiąt miliardów euro na wsparcie dla Polski, na wszystkie te programy, a było, przypominam, sześćdziesiąt osiem, to możemy liczyć i ten wskaźnik wzrostu na około sześćset milionów euro. Tak zakładam.
Czyli więcej niż teraz.
Więcej niż teraz, dokładnie tak.
No na te pieniądze będziemy pewnie musieli poczekać do dwa tysiące piętnastego roku, natomiast na razie mamy tą wygraną nagrodę z Krajowej Rezerwy Wykonania. No i tutaj też przekonujemy się o pewnej nowej filozofii Komisji Europejskiej, bo nie możemy wydać tych pieniędzy tak, jakbyśmy chcieli. Tu mamy bardzo wyraźne wytyczne.
Tak, tutaj rzeczywiście te wytyczne co do Krajowej Rezerwy Wykonania, czyli tej nagrody za dobre wykorzystanie środków europejskich, jest limitowane, ograniczane do realizacji strategii lizbońskiej. I chcę przypomnieć Państwu, mówiłem o tym kilka razy, że te negocjacje, które prowadziliśmy wiosną tego roku, skończyliśmy je w maju bieżącego roku, były bardzo trudne z Komisją Europejską. One zakończyły się tym, że został rozpisany, można powiedzieć, scenariusz wydatkowania środków na określone priorytety. Dla przykładu, i przypominam, nie udało nam się w tych negocjacjach wyperswadować Komisji Europejskiej, żeby się zgodziła przeznaczyć część środków na drogi lokalne, powiatowe, gminne, nawet te, które komunikują tereny inwestycyjne.
No o, tych, o tym właśnie powiaty mówiły, że mają strefy, tylko nie można do nich dojechać.
Dokładnie tak, taka była argumentacja. Natomiast no, było takie, można powiedzieć, ustalenie w tych rozmowach, że droga doprowadzająca do strefy nie, ale już dla przykładu uzbrojenie, czy pomoc gminie na uzbrojenie strefy to tak. Więc będziemy może tą, tą ścieżką szli.
Negocjacje zakończone w maju. Mówiliście wtedy, że pod koniec roku te pieniądze zostaną uruchomione, wpuszczone w region. Tu znamy już daty tych konkursów?
Tak, tak powinno być i muszę powiedzieć, że myśmy zakładali, że tak jak te negocjacje z poszczególnych województw wyglądały, tak tej kolejności będą uruchamiane środki. Myśmy to mieli, tak jak już mówiłem, w maju dogadane. No niestety podejście jest trochę inne i ponieważ ta, ten kontrakt wojewódzki będzie podpisywany po zaakceptowaniu Krajowej Rezerwy Wykonania, w sensie oczywiście wprowadzenia do regionalnych programów przez Radę Ministrów, to Rada Ministrów weźmie to jako pakiet i będzie rozpatrywała jako pakiet. A jeśli tak, to dopiero tak naprawdę do końca roku, a właściwie na początku przyszłego roku będziemy mogli podpisać kontrakty wojewódzkie i ogłaszać konkursy.
Czyli tak naprawdę kalendarz wyborczy troszkę tutaj nam zaszkodził, no bo ten rząd musi się na nowo konstytuować.
Niewąt-, niewątpliwie tak. Tutaj rzeczywiście w tej chwili trudno oczekiwać, żeby rząd w tym momencie brał na, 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 na rozstrzyganie tej, tą kwestię.
Czyli realnie pierwsze nabory wiosną.
Wiosna przyszłego roku.
A wiadomo jakie? Jakby co najpierw będziemy wspierać?
No, będziemy starali się pójść maksymalnie szeroką ławą, jeśli chodzi o te nabory. To główne środki idą zresztą wszystkie praktycznie w konkursie. Z tych środków mamy tylko dwa, dwa projekty takie kluczowe. To jest e, wiadukt budowlany Sosnkowskiego, gdzie miasto będzie mieć wsparcie, i drugi projekt Przysiecz Dzików, także droga regionalna. Reszta to są konkursy.
Realizujemy też zadania planowane wcześniej. W ubiegłym tygodniu miał pan podpisać umowę w sprawie budowy pawilonu szpitalnego w Mosznej. Tu opozycja złośliwie nazywa ten pawilon Sebestówką. Myśli pan, że jak ta budowa już ruszy, to dyskusja o przyszłości Mosznej się skończy?
Ja mam taką nadzieję, bo rzeczywiście wydaje się, że to nawet nie opozycja cała, bym powiedział, nawet nie S L D całe, bo troszeczkę rozkład głosów S L D też znam, ale kilku radnych jest bardzo aktywnych na tym polu.
Radny Andrzej Namysło na przykład.
No, na przykład pan Andrzej Namysło, który najpierw wszem i wobec różne głosi teorie, a potem pisze do mnie w dniu podpisania umowy pismo, żeby jeszcze nie podpisywać tej umowy. Ta umowa została przez dyrekcję szpitala w Mosznej podpisana w piątek. I myślę, że się kończy etap dyskusji, a realizacja się zaczyna. Cieszę się, że wygrała polska firma. Cieszę się, że ten poziom kosztów to jest dwadzieścia i pół miliona złotych. Przypominam, w kosztorysie dwadzieścia pięć milionów. Myśmy trzy lata temu mówili, dwa lata temu, że pawilon będzie kosztować osiemnaście dziewiętnaście. No trochę więcej kosztuje, ale symbolicznie więcej. No i teraz nastaje okres realizacyjny.
A kiedy ten cały projekt, łącznie z zagospodarowaniem pałacu, się zakończy?
Do dwa piętnaście. To do połowy dwa piętnaście musimy mieć pałac.
zrewitalizowany i potem pół roku na rozliczenie pałacu.
No to jeszcze takie dość istotne pytanie, kto tym pałacem w Mosznej będzie zarządzał? To ma być takie duże, no duże centrum hotelowe, tak można powiedzieć. W Prudniku jest taka sytuacja, że miasto wybudowało sobie hotel, a teraz szuka dzierżawcy, bo podobno przepisy nie pozwalają samorządowi prowadzić takiej działalności.
Tak.
Nie będzie tu takiej obawy, że nagle zostaniemy z pałacem, którym no, samorząd nie może kierować.
To znaczy, my nie zakładaliśmy, że my będziemy kierowali. My zakładamy, że to będzie własność samorządu województwa i musi być, bo tak projekt został złożony i ten okres trwałości projektu pięć lat od zakończenia realizacji, czyli tak naprawdę do dwa tysiące dwudziestego roku, to musi być własność samorządu województwa. Nic w sensie e, prywatyzacji nie można zrobić, obojętnie kto by w województwie nie rządził. Natomiast to nie znaczy, że nie można powierzyć w zarządzanie tego obiektu i tak się powinno zrobić w profesjonalnej spółce, w przetargu wybranej, która najlepsze warunki zarządzania da jako ofertę względem samorządu województwa.
Ale to już przy okazji tego roku dwa tysiące piętnastego, kiedy będzie jakby co wystawiać w przetargu.
Tak, oczywiście, dokładnie tak, dokładnie. To jest jeszcze czas, dużo czasu.
Tu, panie marszałku, pozostańmy jeszcze na koniec w sferze ochrony zdrowia. Latem wicemarszałek Kolek zapowiadał stworzenie takiego programu restrukturyzacji sieci szpitalnej. Mamy też nowe przepisy, już pewne rzeczy są uregulowane. Czy myśli pan o tym, żeby niektóre szpitale przekształcić w spółki? Może do niektórych szpitali wpuścić prywatnych inwestorów? No, mówiło się o takim scenariuszu na przykład dla Opolskiego Centrum Rehabilitacji w Korfantowie.
Tak, oczywiście szpital w Korfantowie, Centrum Rehabilitacji w Korfantowie jest takim obiektem, takim szpitalem, który wymaga na pewno doinwestowania. I w tej chwili w ramach Regionalnego Programu Operacyjnego jest realizowany projekt rozbudowy przychodni. On jest wsparty osiemdziesięcioma pięcioma prawie procentami środków. Projekt to jest na około siedem milionów złotych. Natomiast to, co jest niezbędne, żeby ten, to centrum mogło funkcjonować, się rozwijać, to jest rzeczywiście, nazwijmy to, oddział, oddział chirurgii, czyli nowe sale operacyjne, które tam są niezbędne wraz z zapleczami i obsługą. I ten projekt byśmy starali się też realizować w ramach środków Regionalnego Programu Operacyjnego. Tutaj były pomysły dwa. Jeden w ramach przedsiębiorczości, wtedy oczywiście musiałaby już powstać spółka, ona zresztą pracownicza tam powstała, lub też w ramach środków z, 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 z priorytetu szóstego, obszary zdegradowane, korzystając ze wzrostu kursu euro do złotówki. Tu pewne oszczędności się z jednej strony pokazują na projektach realizowanych jako oszczędności poprzetargowe, a z drugiej strony te różnice kursowe in plus mogą spowodować, że środków będziemy mieć dostatecznie dużo.
Te pieniądze dla Korfantowa się znajdą prędzej czy później.
Tak jest, dokładnie się znajdzie.
Przypominam słuchaczom Radia Opole, że rozmowę w cztery oczy można odsłuchać i obejrzeć na naszej stronie w w w kropka radio kropka opole kropka p l. Naszym gościem był dzisiaj marszałek Józef Sebesta. Dziękuję za rozmowę.
Serdecznie dziękuję.